No, pewien poziom intelektualny także, co nie jest bez znaczenia. Myślę, że w tej czołówce rządowo-parlamentarnej brakuje takich postaci o, o, o szerszych horyzontach. Jest to no, znany, ceniony intelektualista, człowiek, który ma zdolności organizacyjne, ale ma też pewien szerszy horyzont, jeśli chodzi o, o kwestie strategiczne, kwestie związane na przykład ze zmieniającą się polską tożsamością. Bardzo interesujący jego esej sprzed kilku miesięcy w Tygodniku Powszechnym na ten temat. Myślę, że jako minister spraw wewnętrznych będzie miał sporo do powiedzenia właśnie w takiej dłuższej perspektywie o kwestiach związanych na przykład z migracją. Polska potrzebuje imigrantów z przyczyn demograficznych, z przyczyn ekonomicznych. O tym bardzo mało mówimy. Mam nadzieję, że minister Sienkiewicz ze świadomością tego rodzaju wyzwań no, będzie mógł wnieść do, do rządu właśnie taką pogłębioną perspektywę, szerszy horyzont.
Tym bardziej, że to są, to są kwestie, którymi on się zajmował.
No tak, on jest skądinąd znany także jako specjalista od spraw polityki zagranicznej, zwłaszcza polityki wschodniej. Od dawna prezentuje taki pogląd wspierający otwartość i też taki pewien umiarkowany realizm w stosunkach polsko-rosyjskich. I w tym sensie jego perspektywa jest, jak sądzę, bliska poglądom Radosława Sikorskiego. Ale jeżeli chodzi o politykę wewnętrzną, na pewno, na pewno minister Sienkiewicz może wnieść coś ciekawego do polskiej polityki.
To jeszcze chciałam dopytać pana o, o ten awans dla ministra finansów Jacka Rostowskiego, bo słyszeliśmy, w, opozycja twierdzi, że to może być takie osłabienie. Mariusz Błaszczak z Prawa i Sprawiedliwości mówi osłabienie roli koalicjanta. Czy P S L ma powody tutaj, żeby się niepokoić?
W pewnym sensie myślę, że poseł Błaszczak ma rację. No, relatywnie jest to e, e, lekkie osłabienie pozycji e, wicepremiera Piechocińskiego.
Dlaczego? Dlatego, że wicepremier, e, że Jacek Rostowski jako wicepremier e, będzie tym wicepremierem ważniejszym niż Janusz Piechociński?
I no, co najmniej równie ważnym pewnie, tak, jeżeli był tylko jeden wicepremier, no to siłą rzeczy, prawda, był on istotniejszy, był ważniejszy niż, niż wtedy, kiedy wicepremierów jest dwóch. Ale no myślę, że jest to w pewnym sensie nominacja naturalna, która no w pewnym sensie po prostu potwierdza rolę Rostowskiego, istotną jego, jego pozycję w tym rządzie, którą miał także bez pełnienia tej formalnej funkcji wicepremiera. No w tej chwili widać, że jego rola zaczyna przypominać tę rolę, jaką, jaką odgrywał Leszek Balcerowicz, który był, był ministrem finansów, ale także wicepremierem jeszcze w latach dziewięćdziesiątych.
Czy czas, w jakim premier dokonał tych zmian, ma jakieś znaczenie tutaj? Dlaczego akurat taki termin wybrał premier, skoro Donald Tusk zapowiedział, że tak naprawdę do rekonstrukcji rządu może dojść latem?
No na pewno, na pewno pewne oczekiwanie zmian dawało się wyczuć już od, od dłuższego czasu. No i jest przynajmniej jedna zmiana, która moim zdaniem prędzej czy później musi nastąpić. To jest sprawa, która kładzie się cieniem na tym rządzie i na tym, jak generalnie polityka w kraju jest postrzegana. To jest kwestia tej fundamentalnej różnicy perspektyw, ideowej różnicy między premierem a ministrem sprawiedliwości. I prędzej czy później ten problem musi zostać rozwiązany, dlatego że no, w sytuacji, kiedy premier Tusk nawet w różnych wypowiedziach swoich wczorajszych wyraźnie pokazuje, że rozumie zmiany społeczne, zmiany kulturowe, zmiany obyczajowe w polskim społeczeństwie, no, jednocześnie minister sprawiedliwości na każdym kroku wręcz kwestionuje ten, no, ten bardzo zasadniczy kierunek, jeśli chodzi o postrzeganie konserwatyzm, ale w relacji do konserwatyzmu, tak jak on dzisiaj wygląda w Europie, no, minister Gowin raczej taką bardzo mocno zaściankową perspektywę reprezentuje, radykalnie prawicową, nie mieszczącą się w głównym nurcie współczesnego europejskiego konserwatyzmu.
Bardzo manifestując swój konserwatyzm.
No i to jest, to jest na pewno pewien problem.
Myśli pan, że, panie doktorze, że premier ma, miał tą świadomość i po prostu odsunął ten problem trochę w czasie?
Myślę, że tak, że jest to odsunięcie problemu w czasie. Ten problem nierozwiązany będzie, no, będzie na pewno wracał i, i na pewno ta sytuacja nie jest korzystna ani dla premiera, ani dla Platformy Obywatelskiej.
Ale ten premier będzie miał lepsze warunki polityczne, żeby odsunąć, yy, pozbawić ministerialnej teki Jarosława Gowina? Co takiego może się wydarzyć?
Zobaczymy, to się okaże, ale myślę, że im dłużej ta dziwaczna w gruncie rzeczy sytuacja trwa, no tym słabsza będzie pozycja premiera, tym, tym bardziej jego autorytet jest tutaj nadwyrężony.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Doktor Rafał Pankowski, politolog z Collegium Civitas, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.